Yo, cześć, siemanko, z tej strony Drover, a dzisiaj ze mną jest Maksym.
Siemano wszystkim.
I dzisiaj robimy dwadzieścia cztery godziny Maksym rozkazuje mi Fortnite. Więc bez dłuższego przedłużania stawcie łapkę, subika oraz jeżeli nie macie go w sklepie, polecam serdecznie ten. Więc bez przedłużania, zaczynamy.
Dobra, ale czekaj, jeszcze nie gramy, DroverQ. Je- Pierwsze co musisz zrobić, wbijasz sobie do szafki, stary, i bierzesz jakiegoś najgorszego skina, najbrzydszego.
No nie, no ale że takie coś, no dobra.
Wiesz co chodzi? Najbrzydszego, najbrzydszego bierzesz skina i najładniejszy plecak, nie?
Kurde.
To ma być totalnie niedobrane i, i, i tego.
O kurde.
Jak uważasz?
Czekaj.
Niech będzie to twój wybór, ale po prostu ma być najbrzydszy, nie?
Najbrzydszy skin, tak? Ten Wolverine jest... Nie, dobra, ten gość jest le, okropny. I plecak najładniejszy do niego.
A jakiś najładniejszy, ale nie ma być totalnie dobrany. Czyli najładniejszy twojego oka, nie? Tak po prostu, nie?
Ten mi się strasznie... Ale on jest przepiękny, czekaj. O, ten, ale on jest przepiękny, naprawdę. Świetne połączenie, co nie, Maksym?
Dobra, dobra. Nie widzę całego, ale teraz masz w sumie dać gotowość i lecimy do gierki, nie?
No ja już dałem, let's go, dawaj, dawaj.
Let's go.
O, jestem w giereczce, pokczam.
Ej, mordo, mordo, chodź do mnie. Musisz dzisiaj cały dzień zwracać się do mnie per chłopie księciunio, czaisz?
I...
Per księciunio.
Księciunio? Księciuniu, dobra.
Księciunio, księciunio Max, o coś takiego.
Księciuniu Maksym?
Księciuniu, księ... za coś takiego, nie?
Jezu, no nie wiem, czy mi to przejdzie przez usta.
Let's go, let's go. Zróbmy tak, że za każde y, niepowiedziane księciuniu musisz, stary, tańczyć trzy sekundy jakąś emotkę, czaisz? I, i po prostu.
No nie, no księciuniu. No dobra, księciuniu.
Trzy sekundy, stary, nie?
Dobra, księciuniu, będę pamiętał. A mogę samo księciuniu?
Dobra, dobra. No, mo znaczy możesz, ale jesteś też nie musisz tak często używać.
Dobra.
Po prostu za każdym razem jak coś gadamy, to musisz księciuniu, nie? Tak chociaż raz.
Okej, księciuniu.
Dobra, dobra, let's go.
<laughs> Dobra, to co, zalew? Dobra, let's go. Robimy tych bambików.
Zalew, zalew, zalew.
Dobra, księciuniu, lecimy, lecimy, dur.
Chciałbyś wylecieć z buca? Chciałbyś, chciałbyś, nie? Musisz to zrobić.
Chciałbym. Dobra, wylatuję.
Wyleć z buca, wyleć z buca.
Wyleciałem, wyleciałem. Ty, w sumie...
I stary, ważne, nie? Musisz polecieć, patrz, ja ci oznaczam, na ten domek musisz polecieć.
Dobra, ty jesteś niebieski, okej, okej. Mam nadzieję, że dolecę.
Dobra, ja lecę na te dwa małe domeczki, nie?
Dobra, dobra.
Chcesz rozwalić mi ci auto, żeby wyleciały części? Znaczy chcesz, nie?
Auto rozwalić? Jasne.
Rozwal auto i po prostu części przynieść, tak?
Dobra, nie ma problemu.
Ile części ci wyleciało? Powiedz.
Dużo, dużo, księciuniu, dużo. Dobra, idę do ciebie.
To weź tu zleć na dół.
Idę, idę. Motylek mnie ciebie prowadzi. Let's go, let's go.
Ty, co to jest, stary? Flara mam, czaisz?
No, dodali, dodali właśnie, dodali. Trzymaj, księciuniu.
Chcesz ją, chcesz wziąć ją w rękę? Słuchaj.
Jasne.
Chcesz wziąć ją w rękę? Znaczy weź w rękę i se strzel w nogi po prostu i uciekaj.
Kozacko. Jej, ale świetnie.
I uciekaj. Dobra, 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 nie będę taki zły. <laughs> Masz tu kiepika.
Mogę się uleczyć, księciuniu?
U, lecz, lecz, lecz. I chciałbyś mi dać M K i wziąć recykler za to?
Dzięki.
Chcesz, nie?
Jasne. Jasne.
No i kozak.
Świetnie.
To mi się podoba. A masz jakąś jeszcze broń inną oprócz tego?
Nie, mam tylko, no nic w sumie oprócz tej flary i tego, no.
Dobra, dobra.
<laughs> Dobra, ale mam już H P. Idę ich zniszczyć. Lecimy dur.
Lecimy do. Ej, ja mam złą czułość. Chcesz tam wbij tam do nich i stary, ja tylko sobie czułość przestawię, bo mam na samym dole, chodź.
Ty, ale gdzie oni są?
Wbijamy się w nich.
Okej, o są, no, no, no są.
Stary, wbijasz się w nich, nie?
Dostał siedemdziesiąt pięć mniej.
Masz, masz wejść pierwszy. Masz wejść pierwszy.
Ajajaj. Czekaj, bo mam pistolet z flarą. Dostał siedemdziesiąt pięć mniej.
Jeden leży. Jeden leży.
A, jeden mnie podjechał, jeden podjechał mnie. Księciuniu, dawaj go, jesteś lepszy. Let's go, Maksym!
Pierwszy raz gram dzisiaj w tej grze, stary, nie?
Tu jest, tu jest jak coś. Nie, jadą, jadą, gościu.
Ty, bo tutaj...
Proszę podnieść.
Dzięki! <laughs> Dzięki.
Słyszałem ludzi, stary, więc...
No bo jest tutaj autem. <laughs> Chyba mnie nie podniesie dzisiaj, Maksym.
Podniosę, podniosę. Ile masz H P, stary?
sześć, cztery, dwa, przemyśla...
Stary, to było przemyślane wszystko sto procent, bo użyłem tych dwóch tych.
dwieście I Q, dwieście I Q, Q księciuniu.
Dobra, będę taki miły, będę tyle miły. Patrz, ile mam H P, co nie? Podarowuję ci tutaj to.
Nie no, dziękuję.
Jeszcze to.
Dzie Oj, dziękuję. Nie, kocham cię normalnie, księciuniu.
Nie strzelaj do nich jeszcze, nie strzelaj, masz nie dawać im info, że my tutaj jesteśmy, masz się, dokładnie, masz się leczyć.
Wyleczę się. Muszę się wyleczyć.
Dobra, podjeżdżamy ich, stary, wywalone, masz się już nie leczyć.
Easy content. Dobra. Dobra, dobra, nie leczę się, podjeżdżam. Kurde, ja cię chyba strzeliłem przypadkiem. Dobra, robisz go.
Jeden leży.
Skillofa ich porobię.
O kurde, jaki dobry, jakiś god, stary.
Maksym, żyj!
Ja mam loa.
Żyj! Dobra, idę go skillofa podjeżdżam.
Pomóż, tu wychodzi.
Skillofa go podjeżdżam. Dostał, dostał sto dwadzieścia.
No nie, no ja cię muszę kierować, gościu, znowu.
Dobrze, dobrze. No, przepraszam, no. A bez kitu cztery kile masz. Eee, nejdy, nejdy! Halo, co tu się dzieje? Typo jest, ty, bez kitu w środku.
Nie mam maców, no nie miałem maców, nawet nie widziałem nic.
Dobił mnie, no nie, no co za ko...
Ja pierdzielę, jakiś cacy genik.
Co za gość.
Dobra, ile masz fałdolców?
No nie, no. Jakiegoś ty zobaczyłem ja? No, mało. czterysta pięćdziesiąt.
Masz mi powiedzieć. Dobra, sprawa wygląda tak, stary, że za, za karę, za to, że tak zwaliłeś, stary.
Hmm.
Wchodzisz do sklepu i musisz wysłać mi gifta, nie? Ale to, to spokojnie, spokojnie.
A co chcesz?
Ja wiem, że tutaj biedny jesteś, więc ja ci tą muzyczkę nową, tą wskakuj, wiesz co chodzi?
A Zośki nie chcesz? Bo Zośka lepsza.
Troszkę mam, więc <laughs> tylko to ci zostało tak naprawdę.
Dobra. <laughs> Dobra, to już ci kupuję.
Dobra.
Czekaj, tylko cię muszę tu znaleźć.
Masz to wysłać za karę, w sensie, wiesz, za karę.
No okej, okej, już wysyłam, wysyłam. Jest, poszło?
Dobra, dobra. O, no dobra, to mi się podoba, to mi się podoba.
No i kozak. <laughs>
Dobra, za karę, za karę tutaj fajnie.
B T W widzowie, proszę wpiszcie kod w sklepie, bo Maksym mi tu takie rzeczy każe robić, szefunciu.
Co? Ej, a chcesz w ogóle zmienić tego? Tak, macie, macie widzowie wpisać kodzik, nie? Kodzik do sklepu. Ej, stary, musisz zmienić skina.
O.
Masz troga? Tego takiego...
Eee, no i nie zdążyłem, no.
Masz wyjść, stary, bo totalnie, stary, zwaliłeś, nie?
Dobra, dobra, przepraszam, przepraszam, ręce w górze.
Czemu dajesz gotowość w ogóle? Nie powiedziałem, żebyś dawał gotowość. Ty świrujesz coś, stary.
Dobra, sorry, sorry. <laughs> Siema, to ja.
Fioletową. No tak, ale masz wziąć pierwszy styl, stary, nie?
<laughs> Dobra, już, już, bo był ustawiony automatycznie ten.
Pierwszy styl.
Dobra, już mam, już mam.
A chcesz do mnie, stary, a chcesz w ogóle, już tam wywalam tego księciunia. Albo dobra, dalej. Nie, bez księciunia.
Ej, księciuniu, przepraszam, właśnie zapomniałem.
Chcesz mówić, ogólnie zwracać się w trzeciej osoby, na przykład DroverQ chce jeść, nie? DroverQ chce zabić, wiesz co chodzi.
Ale że ja mam tak mówić, czy do ciebie mam się tak zwracać?
Tak, no tak, ty nie, nie musisz cały czas, ale po prostu często się tak zwracaj do mnie, wiesz, wiesz co chodzi.
A, dobra. Dobra, postaram się, jeżeli nie zapomnę.
Dobra.
Dobra, DroverQ chce wina.
Ej, dobra, to wybieraj miejscówkę, dobra? Wybieraj miejscówkę.
Dobra, DroverQ chce lecieć na zielone żywopłoty, bo daleko to przeżyjemy.
Nie, no, jaki bambolek.
Dobra, DroverQ chce kile. Ale cringe'uwa.
Dobrze, dobrze, DroverQ myśli, dobrze. Nie, Krydziowa, co ty gadasz?
I winy.
Dziś tylko win, win.
O, nowa piosenka u Max, na kanale Maksyma, polecam.
Nowa piosenka, wbijajcie na, na nową parodię na moim kanale, macie linka w opisie do kanału ogólnie.
Link w opisie będzie, będzie.
Polecam, bo naprawdę bardzo fajne tutaj pioseneczka wleciała.
Nie no, przyznam, kozacka, sam ją słuchałem już.
Dajcie znać, jak wam się podoba, bo no, myślę, takie top trzy tych nowych parodii będzie, nie?
No i pokczamp.
Tak mi się wydaje, w każdej tej.
Jak to się nazywała ta ekipa trzy ekipa i teraz masz tą chill.
Ekipa trzy ekipa, No i teraz chill, no. A za, za się było też w sumie przeze mnie robiony teledysk i tam połowa rzeczy, ale nuta nie u mnie, nie?
Nie no. A, bo Tomsiaka to jest faktycznie, pomyliłem się. Nie no, to ty raper jesteś.
Dobra, leć gdzie chcesz, stary, i po prostu zbieraj.
Dobra, Drover chce lecieć na ten domek.
Graj normalną gierkę, nie?
Bo na ten.
Dobra, chodź, chodź za mną, chodź za mną, ej, chodź za mną.
Korzystam ją słusznie. Ej, już, już.
Stary, co ty pykniesz?
Prezent mam.
W tym domku, jaki masz prezent? Kto ma prezent?
Proszę.
Kto? Kto ma prezent?
No, yy, szefunciu, masz prezent, szefunciu, masz prezent, już tańczę.
Ale, ale kto? Ale kto, kto daje prezent?
A, Drover ma dla ciebie prezent, Drover ma prezent.
Dobra, ma, wbijaj tutaj na ten domek i tam jest stary typo, nie?
<laughs> Już idę.
Musisz go zabić. Ja zaraz do ciebie dołączę.
Tu, dobra. Idę, idę, idę. Drover zabija gościa! Aj, Lołek został.
Leży.
Dobrze, dobrze. Szefunciu, żebym go nawet nie widział.
Dobra.
Plecy mam.
Ej, chcesz zabić tego drugiego? Chcesz go zabić?
Ja mam plecy, szefunciu. On ma kewa, ja nie. Ja mu nie mam. Funciu, biegnę. Dobra, szefunciu, wykierowałeś.
Dobra.
Drover chce kolejnego killa.
Chcesz go zostawić tego? Chcesz go zostawić? Bo ja sobie chcę go zabić z łuku.
Jasne, jasne. Jasne, jasne, że go chcę zostawić.
Dobra, ej, chodź, chodź, chodź! On ma stary, chcesz go zabić z kilofa?
Dobra, biegnę.
Chcesz go zabić z kilofa?
Nie, z pompy chciałem, bo się bałem, jestem botem. Przepraszam.
A wiesz, co teraz musisz zrobić? Chodź tu za mną.
Co muszę? Dobra, idę.
Oszukałeś, stary, wbijasz i ten kanister, y, odpalasz na sobie.
No, szukałem. No dobra.
A bo nie, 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 nie odpalasz, nie odpalasz, ja ci go odpalam.
Aha, przeżyłem, przeżyłem, przeżyłem.
I nie, masz tam stać, stary, masz stać w miejscu.
Nie przeżyłem.
I stary, nie no widzicie jak, nie no, no oszukuje, mówię mu, stary, ty masz go zabić z kilofa, a ten go wali z pompy, no.
Drover nie przeżył.
Za to musi być, stary, kara, nie?
Przepraszam. Ale ja nic nie mam.
Stary, tu jest twoje miejsce, nie, naprawdę. Wbijaj tam.
<laughs> Nie zmieszczę się. <laughs> Nie mieszczę się.
<laughs> No nie, no za gruby jesteś, no.
Nice.
Dobra.
Nie no, ja mam zeza faktycznie jakiegoś.
O kurde! Jak on mnie zabił? Chcesz mnie leczyć? Lecz mnie, stary, lecz.
Proste. Już jest, jesteś leczony tego.
Okej.
Drover chce kile, Drover widzi kile, Drover widzi kile.
O, przejeżdżamy go.
Mogę strzelać, mogę zabić, mogę zabić.
Je, wjeżdżasz do niego, wjeżdżasz do niego.
Ale ja już... Dobra, zabijam go.
Stary, wie, ja ci go zostawiam, stary, wjeżdżasz w niego.
Lecimy! O.
Możesz wziąć tę apteczkę za niego.
Dzięki, ale killa chciałem.
Dobra, no, no wiesz jaki jestem, nie?
Dobra. No wiem, no.
Fajny chłopak, no.
pięć dwa to nie za dobrze wygląda.
<chuckles> Butuje mnie czasami, chciałbym sobie, wiesz, coś pofragować.
Ale dobra, jest wytłumaczenie, to jest moja druga giereczka dzisiaj, to, to, to nie wychodzi za dobrze, nie wychodzi.
Chłopie, a moja która? Też druga.
<laughs> No też, nie widzę.
O, o, fight! Lecimy na fighta, co ty na to?
Fajcik? O, bitka, tak, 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 jasne. Sto mniej.
Leży jeden.
Jeden leży. Pocuszek.
Leżą, dobra. Możesz sobie, stary, brać co chcesz, jakie itemy chcesz.
Dobra, sp- Jest w końcu! Skar, spas, oj.
Ale nie może być y, tych, y, złotych itemów. Mogą być maksymalnie, stary, no maksymalnie fioletowe, maksymalnie.
A, różowe. Wjeżdżam w grubego. Siup! Tam są daleko.
Dobrze, ciupapnij mu nianią, wjeżdżasz tam. Dobra, dobra, wysiądź z samochodu, wysiądź.
Dobra, wysiadam.
I dawaj za mną, dawaj za mną.
Ale mam zeza, nie, to Maksym, proszę, pomóż.
Ja tu innego biję, stary, nie?
Strefa trochę bije. Dostał. Jeden ma zero. Aj, dwóch mnie podjechało. Nie, najgorzej. Ale strefę, jak wygrasz, to wygramy.
Jeden leży. Leży gościu.
Lecy, Maksym, kurde, co robi? dziewięć kili, jaki spocuch. Największy polski spocuch.
Gościu, <chuckles> nie no, proszę tak nie mówić. A jak miałeś do siebie mówić w ogóle?
<laughs> No, Drover mówi, że największy polski spocuch.
Co, co mam zrobić? Co mam zrobić teraz?
Chciałbym, żebyś mnie uleczył. Prosiłbym.
Ale, ale kto? Kto, kto?
Yy, no szefunciu.
O kurde! Ej, trzeba było mówić, że cię z tego, że dedasz.
<laughs> No, no, dwa H P mnie.
Nie no, nawet nie zwróciłem na to uwagi, nie?
Dobra, u, u, no, spokojnie, uleczę się na zielonych. Patrz, jak tutaj chłopie pros ma grać.
Dobra, oglądam.
Ty jesteś stary totalnym uselessem, nie? W sensie trzeci raz dzisiaj cię leczę, nie?
Dzięki.
Czy tam czwarty nawet. Nie no.
No pamiętaj, jak miał lepszy lód.
Że ja cię muszę kierować, a ja w tę gierkę stary przez ostatni tydzień tak grałem mało, że szok, bo teledysk robię. Słyszysz, widzu?
Babcia pizzę dowiezie. No babcię szanować trzeba, to pewne. O, jak po jaki?
Ale łatwo.
Co zrobił? Nie, no ten łuk jest kozacki, przyznaję.
No to po prostu ja jestem kozacki, nie?
A tak, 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 to prawda. Drover mówi, że to prawda. Macie siedem przeciwników, w sumie sześciu, nawet pięciu chyba.
Dobra.
Tych też. <laughs> O, jak trafił!
Ja pierdzielę!
Nie no, ręce w górze.
Ale jestem bogiem! Jestem bogiem tej gry, chłopie.
jedenaście kili.
Czaisz? Ej, czekaj, muszę cię uleczyć.
<laughs> No jakbyś mógł, byłbym wdzięczny.
Dobra, dobra, biorę, biorę elektryczny, stary, uleczę cię.
Uleczysz mnie, dziękuję.
Dobra, masz, stary, to grać, ale masz wejść w to i się, stary, do dziesięciu H P obić. Idź tam.
Aha, tutaj, sorry, dobra, już.
Do dziesięciu. No nie wiem, no tak, ja ci powiem kiedy, nie? pięć, dwa, jeden, wychodź, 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 wychodź. I tak masz grać, masz się totalnie nie leczyć, nawet nie musisz brać leczenia, nie?
Dobra, mogę to zabrać? Dzięki.
No nie, no dobił mi go, no, ale lamus. Dawaj, walimy do tego, walimy do tego.
Dobra, dwa na dwa mamy. Ej, ja mam cztery H P, to się wszystko pali, Maksym. Ja nie mam maców, a to się wszystko płonie.
Musimy to wygrać, stary, ja tu dedam, wszystko płonie.
No nie! Lecimy, tylko ja mam trzy H P, to się boję w cokolwiek wejść. No i po mnie. Jednak.
Nie!
Drugie miejsce, nie!
Nie! Zabi-, ja pierdzielę, zwaliłeś, stary, wychodzisz do lobby, czaisz?
No przepraszam, już wychodzę, wychodzę.
Wychodzisz do lobby.
dwanaście kili, Maksym.
Dobra, czy chciałbyś, stary, okazać w ogóle skruchę? Jesteś słaby, nie? Po prostu. Przyznaj.
Proste, że tak. Przyznaję.
Ja zadałem przez co? Przez przypadek totalny, nieszczęście, bo...
Tak, tak, zgadzam się, przepraszam.
Chłop, no chłop mnie obił, w sensie, no, ale co, co, co niby nie? No tak było, no.
No zgadzam się, mówię, zgadzam się.
Tak było, tak było, że wszedłem przez przypadek w ogień, jak już miałem dwadzieścia H P, bo chłop mnie obił, no i tyle, no.
Tak było.
I mieliśmy to wygrać, ale Drover jak zwykle trzy razy zdadał, musiałem go cztery razy leczyć, cześć, widzu? Ale dobra, no to pożegnaj się, pożegnaj się z widzami.
Yy, daję wam dziękuję serdecznie za odcinek. Wpadajcie do Maksyma na kanał, macie link w opisie. No i co, trzymajcie się następnego odcinka.
Spokojnie, ja taki zły nie jestem, ja jestem fajny na co dzień.
Jest gorszy. Dzięki za oglądanie, siemano.
<laughs> Siemano.